Pytanie, jakiej przyszłości pan dla tej sprawy się spodziewa? Czy na przykład liczy na to, że rzeczywiście um, ludzie wysoko postawieni za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, e, na przykład na, na czele Centralnego Biura Antykorupcyjnego, albo na przykład pan minister e, Ziobro, odpowiedzą za swoje e, czyny, jeżeli zostaną im udowodnione i na przykład ostatecznie, nie wiem, będą, dostaną wyrok sądowy.
Wie pan co, ja chcę, żeby odpowiedzieli za czyny, za przestępstwa, za ten układ paramafijny, który pobudowali. I chcę, bo robiła mi akurat grupa ludzi zaangażowanych w sprawę Barbary Blidy, te same nazwiska. Ludzie Ziobry, kumple Ziobry można powiedzieć. Ocieczek, Święczkowski i Sierak z Prokuratury Krajowej. I chcę po prostu sprawiedliwości. Chcę wyświetlenia tego. I powiem panu, nie chcę tego dla siebie. Ja chcę dlatego, żeby kontrola operacyjna, podsłuchy i standardy, moralność w polityce i zasady etyczne ludzi, którzy stosują podsłuchy, były na poziomie standardów zachodnioeuropejskich. Żeby żaden szaleniec więcej naszym widzom nie grzebał w telefonie, nie śledził ich prywatności.
Szaleniec, pan odwołuje się tutaj do kogo w tym momencie? Do Zbigniewa Ziobry?
Odwołuję się do ludzi, którzy podsyłali mi fałszywe analizy wyborcze, manipulowali moją korespondencją, wykradli mi wiadomości z telefonu, publikowali je w nagonce w T V P Info w fałszywej, w fałszywej formie, o co wygrałem sprawę cywilną. Chcę poznać nazwiska tych ludzi, bo to, powiem panu, są, to znaczy w PiSie nie ma granic niemoralności, ale nazywam, nazywam szaleńcem osobę, która włamuje się do telefonu nielegalnym narzędziem, kradnie wiadomości, kleci z dziewiętnastu starych es em esów maila i publik- doprowadza do nielegalnego wycieku i ataku w głównym wydaniu wiadomości T V P pana Kurskiego w czasie kampanii, żeby zniszczyć człowieka. Mam wyrok, że do tego doszło. Chcę poznać okoliczności, ale po to, żeby nigdy więcej nikt telefonu, telefonów naszych widzów, słuchaczy tak nie traktował, żeby prywatność, która jest w tych telefonach, wszystko przenosi się do internetu, na smartfony, na konta, na media społecznościowe, żeby sądy ściśle nadzorowały służby i żeby ten mroczny obszar służb, gdzie czasami szaleńcy o barwach politycznych, pisowskich funkcjonowali i niszczyli innych ludzi, żeby to zostało wyświetlone, a prawo zostało tak stworzone, takimi bezpiecznikami było to obudowane, żeby to się nigdy nikomu nie zdarzyło za pięć, za dziesięć lat. I żeby nie zdarzyła his- się historia Barbary Blidy, ani historia Andrzeja Leppera, bo to są te same osoby z kręgu Ziobry. I my to wszystko wyświetlimy. Grupa wolontariuszy pod adresem brejza kropka wiki opisuje całą prowokację związaną z Pegasusem i każde fakty będą wyświetlane. Po to właśnie, żeby pobudować system nadzoru nad służbami, ale żeby też napiętnować moralnie, politycznie ludzi, którzy w tak nikczemny sposób postępowali z opozycją.